Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Za chwilę się do Was odezwę, ponieważ teraz lecę jeść obiad. Na obiad dzisiaj mam spaghetti z makaronem ryżowym, sosem i posypane jeszcze serem mozzarella. Dzisiaj nagrywam dla Was tego vloga, bo w sumie nawet Wam nie powiedziałam, dlaczego Wam taki filmik nagrywam. Otóż jadę na koncert Bedoesa, który jest w Poznaniu. Ja się strasznie cieszę z tego powodu, ponieważ na co dzień słucham właśnie jego piosenek, bardzo je lubię. Wiem, że piosenki zawierają jakieś wulgaryzmy i tak dalej, ale jak się słucha piosenki, to nie oznacza, że trzeba używać takich słów też w życiu codziennym, więc żebyście sobie nie pomyśleli, że ja tak używam na co dzień tych wyrazów, które są w tych piosenkach. Nie, lubię je słuchać w sensie tych piosenek, ale jak śpiewam je, to nie śpiewam tych wulgaryzmów. Tak dla wyjaśnienia Wam tej kwestii. Dajcie znać w komentarzu, czy Wy również słuchacie Bedoesa, czy lubicie jakąś jego piosenkę i w ogóle czy lubicie słuchać polskiego rapu. Ja bardzo lubię i po prostu słucham tego typu muzyki, lubię bardzo ją. I dzisiaj ten vlog będzie z przygotowań właśnie do tego koncertu, ponieważ mam zamiar się pomalować jakoś. Jeszcze nie wiem, jak się ubiorę. Koniecznie wpadajcie do mojego Instagrama, karika125, ponieważ właśnie tam będę robiła relacje. Zawsze Was informuję na Insta Stories o tym, że pojawi się nowy filmik albo że niedługo będzie na kanale i tak dalej. Takie Wam daję zapowiedzi, więc koniecznie musicie mnie zaobserwować. Kilka razy w tygodniu albo przynajmniej raz w tygodniu dodaję posta na Instagrama. W formie zdjęcia, ostatnio nawet filmik był. Również decydujecie o tym czasami, co mam robić, albo po prostu Was informuję o tym, co ja robię i dowiadujecie się dzięki temu wcześniej niż na filmach o różnych rzeczach, więc jeszcze raz się powtarzam, jeśli nie obserwujecie mnie, no to zapraszam, bo nie możecie następnej okazji przegapić. Jeśli chodzi o sam koncert, to on się odbędzie od godziny 19 do 23, ale dopiero Bedoes chyba ma wejść o 21, więc nie wiem, co będzie przed tym. Ja w ogóle się nie znam na takich koncertach, takich wiecie, w klubach, bo chyba to jest w klubie?
Nie wiem.
Nie wiem w sumie. No za chwilę, w sensie niedługo sami to sprawdzimy. Mamy godzinę 16 za chwilę, więc mamy 3 godziny. To trochę mało. <laughs> Bo ja będę robiła pewnie 2 godziny makijaż. No wiecie, chcę mieć taki dopracowany i w ogóle, więc może to troszkę potrwać. I musimy jeszcze wcześniej wyjechać, bo jedziemy chyba samochodem, a nie wiemy jak tam z miejscem parkingowym, więc to musimy sprawdzić, więc około 18:30 będziemy musiały wyjechać z domu. Około 18:30 czy wcześniej? Około 18:30 wyjedziemy z domu, żeby ze spokojem się dojechać sobie. Czemu mam tutaj brudno? Pisaczków.
No, więc teraz szybko lecę wybrać sobie jakieś outfity i za chwilę do Was wracam. Jeśli chodzi o moją stylizację, to jest to bluza z Bershki, jest o nią wiele, bardzo dużo pytań, więc jest ona z Bershki, nie wiem, czy nadal jest ona dostępna. Oraz takie czarne spodnie z dziurami. No i założę moje futerko pewnie z Zary, albo kurtkę jeansową, ale chyba będzie za zimno, więc wezmę ten kożuszek. No i buty z Be Free, takie różowe. Stwierdziłam, że założę taki wygodny strój, bluzę, ponieważ, no wiecie, chciałam, żeby po prostu było mi wygodnie i żebym miała jakąś taką swobodę ruchów, żebym nie musiała w ogóle, wiecie, jakoś tak niekomfortowo się czuć, ponieważ mam zamiar śpiewać i w ogóle dobrze się bawić, więc teraz zmywam makijaż mój, który miałam dzisiaj i robię nowy na koncert. Mamy godzinę 16:30, więc jeszcze troszkę czasu mam, więc zaczynam robić makijaż. Kochani, ja już się pomalowałam, przed wyjściem jeszcze sobie zrobię usta błyszczykiem, ale no to później, bo nie chciałabym, żeby mi się ta pomadka od razu już zeszła. Jeśli chodzi o mój makijaż oka, to się on tak prezentuje w takich odcieniach lekko brzoskwiniowych i takich trochę wpadających w róż. Za chwilę Wam pokażę wszystkie kosmetyki, które użyłam do makijażu. Więc tak, użyłam ten podkład, jest on z Rimmel Match Perfection. Jeśli chodzi o primer, to ten z Wibo, mój ulubiony. Korektor z Maybelline Instant Anti-Age Eraser, to jest kolorek 06, podkład to jest kolor 101. Jeśli chodzi o brwi, to użyłam pomady z Wibo i utrwaliłam sobie tym żelem do brwi z Miss Sporty. Całość przypudrowałam tym pudrem z Wibo, jest to Rice Powder. Wykonturowałam twarz takim z Wibo Beach Cruiser. Użyłam róży z Eveline Cosmetics, rozświetlaczy również z Eveline Cosmetics, tusz do rzęs również z Eveline Cosmetics, a jeśli chodzi o paletki, to użyłam tą z Lovely Peach Desire, ten kolorek i ten, i troszkę tego. A jeśli chodzi o tą paletkę, ona jest z Makeup Revolution i użyłam tego kolorku, tego kolorku i później tych dwóch do rozświetlenia całej powieki. I to wszystko. Tak się prezentują kosmetyki, które dzisiaj użyłam. Jeszcze raz Wam się pokażę, jak w tym makijażu wyglądam. No, zdejmę teraz tą opaskę, włosy już mam zrobione, bo rano sobie zrobiłam. No i tak to wygląda. Mi osobiście się bardzo podoba.
Pasuje mi też w miarę do bluzy. No i co? Niedługo już jedziemy. Wychodzimy, ja już jestem ubrana w mój kożuszek i możemy jechać. Teraz idziemy do samochodu. Przed chwilą byłam z Roską na dworze, ponieważ wrócimy późno, a nie chciałoby nam się pewnie już później z nią wychodzić, więc teraz z nią wyszłam. O 19 dopiero otwierają bramki, mamy już 19:16, a dopiero o 21 ma wyjść na scenę Bedoes, więc dlatego stwierdziliśmy, że troszkę później wyjdziemy, żeby aż tak długo tam nie czekać, więc ja już Was zabieram ze sobą.
Ulica pachnie jak deszcz, miasto pachnie jak śnieg, a serce silne jak
Już jesteśmy po koncercie, właśnie wyszłyśmy, odebrałyśmy swoje kurtki i jeszcze można było w sumie zostać, ponieważ Bedoes później wyjdzie jeszcze, żeby zrobić sobie zdjęcia, ale taka była masakra z szatnią, Każdy się pchał na siebie, w ogóle nie było miejsca, żeby przejść. Chyba w ogóle nigdy jeszcze w takim tłumie nie byłam, nie pchałam się, że nie dało się aż wyjść, nie dało się w ogóle ruszyć. Pchało się mnóstwo wiary, że Jezu, nie na moje nerwy, już tak się wkurzałam, już pchałam nawet wszystkich później, tak wiecie, nie zważając na to, czy kogoś to zaboli, czy nie, tak chciałam, wiecie, tak robić. Ogólnie bardzo mi się podobał koncert, a szczegóły Wam opowiem w domciu. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, bo już dzisiaj jest dość późno. Jak pewnie wrócę, to będzie jeszcze później, więc pewnie jutro Wam podsumuję ten koncert. Nie wiem w ogóle, czy nie było tam za ciemno. Nagrywałam jakieś tam ujęcia, ale mogą one być za ciemne i nie wiem, czy coś będzie w ogóle widać, więc jakby co, to chciałam Was przeprosić za jakość tych moich ujęć. Hejka kochani, witam Was już w podsumowaniu. Dzisiaj mamy poniedziałek. Podczas weekendu w ogóle nie miałam czasu się do Was odezwać, bo w sobotę przyszły do mnie dziewczyny i robiłyśmy projekt do szkoły, a w niedzielę no to jechałam do babci i cały dzień spędziłam u babci, więc dla Was już nic nie zdążyłam nagrać. A dzisiaj mamy poniedziałek, 1 kwietnia. Dajcie znać w komentarzu, czy zrobiliście jakiś psikus albo jakiś kawał komuś, ponieważ dzisiaj jest prima aprilis. Ja niczego takiego śmiesznego komuś nie zrobiłam, ani ja nie zostałam wrobiona w coś, więc w sumie się z jednej strony cieszę, a z drugiej nie, no bo wiecie, no tak troszkę nie jest spożytkowany do końca ten dzień, ale jeszcze wszystko przed nami, mamy godzinę dopiero 18. Zobaczcie, jaka u mnie jest piękna pogoda. Słoneczko, w sensie widać to po oświetleniu, ponieważ mamy 18, a takie światło nadal jest. Taka jest piękna pogoda, już mamy wiosnę i coraz bliżej do lata. W ogóle za 2 tygodnie, niecałe, nie, za 2 tygodnie są święta, więc ja już się nie mogę doczekać. W sumie to teraz jak będą te egzaminy, to troszkę tak nauczyciele przystopowali, w sensie, że dają nam się przygotować do tych egzaminów, więc troszkę w szkole też jest luźniej. Ja muszę zacząć teraz tak porządnie się uczyć do tego egzaminu, w sensie matma i angielski, bo z polskim no to nie mam problemu, bo teraz na lekcji robimy te arkusze. Ale mieliśmy przejść do podsumowania, a nie do jakichś gadanek na temat szkoły, więc jeśli chodzi o koncert, bardzo mi się podobał. Jeśli chodzi o organizację tego wydarzenia, no to była troszkę taka słaba, ponieważ Ja już nie będę mówiła o tej akcji w szatni, przy szatni, przy kurtkach, żeby dostać się do szatni i wziąć i wyjść później stamtąd, bo to była jakaś masakra, to było jakieś nieporozumienie po prostu. Ale jeśli chodzi o moje wrażenia, to mi się bardzo koncert podobał. No troszkę był tak średnio zorganizowany, ponieważ moim zdaniem w ogóle miejsce tego wydarzenia było no, takie nieprzystosowane do tego, ponieważ każdy nie miał możliwości zobaczenia tego wykonawcy, który akurat występował na tej scenie, ponieważ scena jest tak bardziej w głąb, a były przed sceną jeszcze takie filary. Nie można było nigdzie indziej stanąć, tylko trzeba było albo na wprost sceny, albo tak zupełnie po boku sceny, bo tak to nic po prostu nie było widać. Ludzie w ogóle tak cały czas, no rozumiem, że skacze się na koncertach i że bawi się i w ogóle, ale nie przesadzajmy, żeby tratować innych, bo to była naprawdę przesada moim zdaniem. Ja jak weszłam raz na samym początku bliżej sceny, no to myślałam, <laughs> że mnie przewrócą, stratują i podepczą, bo jak byli chłopacy tacy mężczyźni w sumie 1,90 m, a ja taka 1,60 m, no to bałam się naprawdę, że za chwilę mi coś się stanie i w ogóle. Więc troszkę to uważam za minus, ale tak jak na każdym koncercie bywa, tak mniej więcej jest. Mi się ogólnie podobało, oprócz tej szatni, a tak to wydaje mi się, że ten dzień mogę uznać za udany. Ogólnie bardzo lubię Bedoesa, słuchać Bedoesa i każdą piosenkę śpiewałam. Mogliście <laughs> oglądać ten koncert, całą relację na Instastory, na moim Instagramie. Również na moim Instagramie jest wyróżniona relacja z tego koncertu, więc wbijajcie na mój profil. Mam nadzieję, że widać. O, i tutaj macie wyróżnioną relację z koncertu Bedoesa, więc wbijajcie, jeśli jesteście ciekawi, jeśli nie mogliście się pojawić na koncercie, albo jeśli jesteście ciekawi po prostu, jak wyglądał koncert w innym mieście, bo może byliście w swoim, a może jesteście ciekawi, jak wyglądał w Poznaniu, więc wbijajcie koniecznie na mojego Instagrama, no i w ogóle warto chyba mnie obserwować, więc zapraszam bardzo serdecznie. W ogóle w piątek dodałam również filmik challenge. W sumie rzadko u mnie na kanale jest challenge, więc warto sobie obejrzeć. Filmik z całą rodzinką, bo i z moim wujem, i z kuzynką, i z moją mamą. Może początek może troszkę Was zniechęcić, ponieważ moja mama jest za kamery i tak dalej, ale później są bardzo śmieszne sytuacje. Filmik trwa 20 minut, ale moim zdaniem tak szybko minie ten czas podczas oglądania go, więc koniecznie zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. Jest to challenge z grą Name It od firmy Dumel. Jest to multimedialna gra dla całej rodziny, więc jeśli jesteście ciekawi więcej szczegółów, jesteście ciekawi na temat tej gry, to zapraszam do tego filmiku. Tutaj pojawi Wam się link do niego. I tak, zapraszam bardzo serdecznie, bo na razie ma strasznie mało wyświetleń, a moim zdaniem jest wart więcej obejrzeń i więcej uwagi, bo Moim zdaniem warto, więc jeszcze raz zapraszam Was bardzo serdecznie do tego. W ogóle ten tydzień jest pełen lekarzy, ponieważ jutro idę do dermatologa na godzinę 8, a w środę idę do endokrynologa na 11, więc w sumie 2 dni szkoły mnie, no tak troszkę ominą, ponieważ idę do lekarzy na NFZ, więc całe dnie w sumie będą dwa stracone, bo każdy pewnie z Was wie, jak to się czeka długo na lekarzy, że kilka godzin, obojętnie na którą się jest umówionym, zawsze to się przedłuża, więc no te dni, 2 dni będą troszkę stracone szkoły. Jutro na pierwsze lekcje nie idę, a później przychodzę na kolejne. Nie wiem, o której skończy się wizyta i w ogóle wejdę do gabinetu. A jeśli chodzi o środę, no to tym bardziej. No więc ten tydzień jest naprawdę lekarzowy. Jeszcze w przyszłym tygodniu też mam kolejnego lekarza reumatologa tym razem. Więc dajcie znać również w komentarzu, czy Wy macie jakieś wizyty albo w tym tygodniu, albo w następnym, albo w ogóle w tym miesiącu przed świętami. Jak często chodzicie do lekarzy, tak wiecie, kontrolnie. No i co, ja będę powoli kończyła ten filmik, tego vloga, ponieważ co ja muszę zrobić? Chyba nie mam nic zadane z tego, co tak mi się wydaje, ale muszę chyba zacząć się troszkę uczyć na te egzaminy, w sensie mogłabym sobie odpalić arkusze egzaminacyjne i sobie porobić. No jeszcze zobaczę, co będę teraz robiła, więc ja zakończę ten filmik. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapeczki w górze oraz zasubskrybujcie mój kanał. Koniecznie wpadajcie na moje wszystkie media społecznościowe, które macie napisane na dole w opisie. No i dziękuję Wam za oglądanie. Buzieczki i do zobaczenia w kolejnym filmie.